Witam, ja jestem Wosiu, a dzisiaj zretrocenzujemy sobie zestaw 8037 Anakin Y-wing Starfighter. Jest to zestaw z 2009 z serialu Star Wars The Clone Wars. Jest to myśliwiec Y-wing w wersji właśnie Republiki, czyli jest cały obudowany, nie ma tutaj całego rozsyfu, po prostu tylko ma tą ładną, żółtą obudowę. Zestaw został wydany, jak mówiłem, w 2009, kosztował około 300 zł i posiada 570 elementów wraz z dwoma minifigurkami i R2-D2. Minifigurki są bardzo popularne, zwłaszcza w tamtym okresie były bardzo popularne, ponieważ jest to Anakin z pierwszych sezonów The Clone Wars i Ahsoka z pierwszych sezonów The Clone Wars, plus R2-D2 z tamtego okresu. Myśliwiec nie został jak dotąd zremakeowany, tak? Nie dostaliśmy remake'u tego akurat Y-Winga w obudowie, tak? Choć jest duża prośba od fanów, żeby stworzyć taki w kolorystyce niebieskiej z siódmego sezonu Star Wars The Clone Wars. Zestaw jest fajny, ma swoje problemy związane z tym, w jakim roku został wydany, czyli w 2009. Niektóre rzeczy są gorzej przyczepione, oczywiście teraz działa magia kamery i nic nie odpadnie, bo czemu by nie. Mi się zestaw podoba, ma funkcje jakieś, ale żeby nie spoilerować samej recenzji, przejdźmy do niej. Tak się prezentuje zestaw w pełnej swojej okazałości i po raz pierwszy od dawna mogę powiedzieć, że teraz przejdziemy do figurek. A zacznijmy od Anakina. Debiutował on w 2007 roku, był pierwszą figurką w stylu LEGO Star Wars The Clone Wars z takimi oto oczami. W swoim myśliwcu on debiutował. Tutaj też jest to niby jego myśliwiec, ale wiemy się, o co chodzi. Więc figurka ma ładny nadruk na torsie z przodu, ma taki nadruk na twarzy, jaki ma, z swoimi ogromnymi Clone Warsowymi oczami. Na wyposażenie ma miecz świetlny, na nogach nic, na tyle nóg nic, na tyle główki nic. Przez długi czas fryzura ta na pewno była unikatowa dla Anakina. Nie używali jej przez długi czas do innych postaci, aż potem chyba pojawił się Lloyd, tylko wtedy używali jej w innym kolorku. Figurka bardzo fajna, wystąpiła ona w wielu zestawach, więc nie jest w żaden sposób unikatowa. I przejdźmy dalej do pierwszej wersji figurki Ahsoki Tano. Figurki, której zostały wydane chyba tylko 4 wersje, licząc tą z 2020, czyli najnowszą. I jak widać, nie jest ona jakoś wybitna. Na wyposażenie ma jeden miecz, jeszcze z tego starego, z tym starym neono, znaczy kiedyś LEGO nie używało koloru transparentno-zielonego do mieczy świetlnych, tylko używali transparentno-neonowo-zielonego. Nie wiem dlaczego, ale tak robili. Ma ona swój nadruk na torsie. Z tyłu nie ma żadnego nadruku, co dosyć dziwnie wygląda, patrząc na to, że tutaj powinien przechodzić jej ten pas. Ma ona unikatowy element na głowie, który od dawna chyba nie występuje. Z tego co pamiętam, nie pamiętam, czy gdziekolwiek się pojawił. Tak wygląda pod tym elementem, z tyłu nic nie ma. I to jest Ahsoka.
Też nieunikatowa figurka wystąpiła w naprawdę wielu zestawach i przejdźmy do ostatniej figurki. Jaką jest R2-D2, który bynajmniej też nie jest ambitną figurką, ponieważ przewinął się w naprawdę wielu zestawach i poza tym, że jest on moim zdaniem najgorszą wersją tej figurki, zwłaszcza z powodu tej główki, która wygląda dla mnie poczwarnie po prostu. Dobrze jest w tym zestawie, odzwierciedla to scenę z serialu dobrze moim zdaniem, tak samo jak reszta figurek, ale nie jest on niczym unikatowym. I przejdźmy w końcu do zestawu. Mając tą część wideo za sobą, możemy przesunąć figurki na bok i zająć się samym Y-Wingiem. Więc kolorystyka jego jest, jak widzicie, biały i żółty. I trochę jasno-szarego. I czarnego. No ale głównie biały i żółty. Więc mamy dwie naklejki w tym zestawie. Jest tutaj jedna insygnia Republiki i z drugiej strony jest druga. Jest to bardzo fajny detal. Silniki są zrobione dosyć dobrze, są trwałe, choć nie radzę za nie chwytać, ponieważ nie są przymocowane aż tak dobrze, jak dzisiaj by były. Ale przejdźmy od przodu może. Na przodzie mamy dwa działka. Są one przymocowane dobrze. Będę mówił tutaj dużo o tym, jak rzeczy są przymocowane, ponieważ jest to dosyć ważne w tym zestawie. Kokpit ma prawdopodobnie unikatowy dla siebie nadruk, żółty. Otwiera się on na tych zawiasach, ale nie lubię go otwierać, ponieważ jest tutaj przyczepiony tylko na jeden brick, na dobrą sprawę. I ten brick bardzo lubi właśnie odpadać. Tutaj mamy fotel, w którym może sobie zasiąść Anakin. Mamy konsolę na zawiasie, bo czemu nie? Fajny, fajny zabieg moim zdaniem. Konsola nie jest też w żaden sposób unikatowa, ale jest to nadruk, za co jesteśmy bardzo wdzięczni. Fotel jest jakoś odwzorowany tymi brązowymi elementami. Jeżeli chcemy się dostać do wieżyczki z tyłu, to trzeba zdjąć to. Ale zanim to zrobię, to powiedzmy sobie o tej szparze, która tu jest, bardzo perfidnie prześwituje. I nie wiem dlaczego LEGO mogłoby chyba tutaj po prostu postawić jeden brick i byłoby dobrze, ale nie zrobili tego. Nie wiem dlaczego. Po prostu jest tu szpara, która prześwituje nas na drugi koniec. Ten element z kolei jest w kolorze jasnym, a to jest w ciemnym, więc też trochę ze sobą się nie spasowuje, ale jest. Działko może chodzić tylko góra-dół. No, odpadło, ale to do tego zaraz wrócimy. Chodzi góra-dół, tak? W serialu się jeszcze obracała, ale no rok jak i rok. Robili co mogli. Tutaj fotel dla Ahsoki, tak, albo dla drugiego pilota jest bardzo płytki, jak widzicie, ponieważ siedzi ona w nim mniej więcej tak. I to jest pół biedy. Patrząc, jeżeli przyczepimy to, to jest zawsze pochylona. Przez to, jak jest to zamontowane, jej figurka musi być zawsze pochylona, ponieważ tak już po prostu jest to zrobione. Więc to jest przód, cockpit, jeszcze możemy Anakina włożyć.
i się oprzeć. Dalej mamy miejsce dla R2-D2. Jak widzicie, jest tutaj jakaś dziwna konstrukcja. On się przypina na aksel tutaj. Można go spokojnie wczepić. I jest. Bardzo fajnie zrobiono tutaj ten kształt, który tak schodzi się po prostu do przodu. W tych Y-Wingach z oryginalnej trylogii po prostu mamy ten dziób i tutaj wszystko jest rozwalone. Są jakieś ładne detale, ale wygląda to po prostu dosyć tak... Nie lubię tego designu tak bardzo jak tego. Więc tutaj mamy z kolei trochę właśnie tego typu ozdób, jak w zwykłych Y-Wingach. I jeżeli to podniesiemy, mamy miejsce na dwa miecze świetlne, które można tutaj bardzo ładnie włożyć. Ten zawias jest niezbyt dobrze przyczepiony. Zawsze nie lubię go otwierać, ponieważ zawsze czuję, jakbym miał wyrwać całą tą konstrukcję razem z nim. Choć na dobrą sprawę to niby się nie chce odpiąć tak łatwo. Teraz się nie chce przypiąć tak łatwo, jak to pewnie widzicie, jak się z tym siłuję. Ale z kolei, nie jest to przyjemne do otwierania. Więc tutaj mamy silniki. Przechodzimy do silników. One są właśnie, jak mówiłem, dobrze zbudowane. Mają bardzo okrągły kształt, jak powinny mieć. I jest tutaj kolejny problem. Te elementy teoretycznie nie są przymocowane tak, że powinny odpadać, ale tutaj jest aksel, który powinien zapobiegać temu, żeby odpadały, ale no, są to po prostu cztery study i jest to miejsce, za które można by łatwo chwycić ten statek. Z tyłu mamy taki ładny tutaj odwzorowanie jakichś detali. Mamy silniki z tymi różowymi, transparentnymi elementami, które bardzo fajnie robią swoją robotę. I mamy jeszcze jedną, jedyną funkcję tego zestawu. Jeżeli przyciśniemy R2-D2, to o, powinna wystrzelić strzałka. I teraz przejdziemy sobie do tej funkcji. Tak się prezentuje Y-Wing od dołu. Tutaj mamy strzałkę. I właśnie R2-D2 jest odpowiedzialny za wciskanie tego guzika od tej technikowej wyrzutni. Więc tak się prezentuje Y-Wing i możemy sobie przejść teraz szybko do podsumowania. Więc jako że jesteśmy już w podsumowaniu, a ja nie mam instrukcji, żeby was nią zamęczać, możemy pomówić o samym modelu jeszcze chwilę. Zestaw jest naprawdę fajny, jest ogromny, czego nie mówiłem wcześniej. Ma on ponad 40 cm, tak? Od początku do końca, 44 koło z działkami. Jest on duży, bardzo dobrze się prezentuje, zwłaszcza że ma ten żarówiasty żółty kolor, który na siebie zwraca uwagę. Jest piękny, to muszę o nim powiedzieć. U mnie raczej długo jeszcze nie będzie, ponieważ będę go się zbywał. Nie dlatego, że go nie lubię, tylko po prostu dlatego, że trochę nie mam na niego miejsca i nigdy nie był to model, który chciałem, żeby wpadł specjalnie w moje ręce, a dostałem go po prostu, bo od kolegi kupowałem klocki, więc mam go i dzisiaj wam go omawiam. Jest to zestaw naprawdę dobry, poza mankamentami w konstrukcji, tak, to jeszcze wam powiem, tak, najlepiej chwytać go po prostu za dziób, kadłub i nie powinno się nic rozejść, ale chwytanie go za silniki, to zwłaszcza, to jest bardzo zły pomysł. Tak, zestaw jest naprawdę świetny. Ja was zapraszam do lajkowania, subskrybowania, napisania, co wy sądzicie o tym zestawie. Żegnam was, cześć!